A witam Państwa bardzo serdecznie. Tu Radio Paprotka, 15 czerwca. Rozpoczynamy poweekendowe wiadomości. A dzisiaj w wiadomościach promesy dla strażaków, ewangeliści w rządzie, spór o LGBT, kto pilnuje prezesa, prezydent Duda honorowym obywatelem Wielunia. A prezydent Andrzej Duda podczas gospodarskiej niekampanijnej wizyty w Płońsku przekazał strażakom promesy na zakup nowych samochodów. Kilka dni później jeden z samochodów kolumny prezydenckiej miał niegroźną stłuczkę. I właśnie dzięki takim spontanicznym akcjom rynek motoryzacyjny w naszym kraju rozkwita. Brawo! Biskup Antoni Długosz porównał premiera i ministra zdrowia do ewangelistów. Chciał zapewne w ten sposób podkreślić ich zasługi dla Kościoła katolickiego. Biskup pochwalił premiera Mateusza za działania, by żyło się lepiej. Natomiast ministra Łukasza wraz z jego żoną nazwał wolontariuszami w służbie rodakom. Podkreślił też, że wszyscy powinniśmy wyrazić wdzięczność naszym dobrodziejom. Zatem wyrażam. Oj, coś wpadło mi do oka. A kampania prezydencka w pełni, rozgorzała dyskusja na temat LGBT. A prezydent oraz rząd są zdania, że LGBT to nie ludzie, a jedynie ideologia. Innego zdania jest opozycja, która uważa, że to jednak ludzie. Prezydent chce bronić polskie rodziny przed LGBT. Porównał to z bolszewizmem i ustrojem komunistycznym. Polskie rodziny żyją w strachu, bo nie wiedzą, z jakim wrogiem mają do czynienia. Spór o LGBT ostatecznie zapewne rozstrzygnie Trybunał Konstytucyjny, do którego prezydent zazwyczaj się odwołuje.
A totalna opozycja znów szuka pretekstu do sporu. Tym razem wyraziła zdziwienie faktem, iż nasz przywódca i patron, prezes Jarosław Kaczyński, nasz mąż opatrznościowy, nasza opoka i obrońca polskości, nasz wódz i największy patriota, nasz wybawca i wyzwoliciel, nasz człowiek z żelaza i marmuru, nasz brylant, kryształ i wzór dla wszystkich, nasz największy z wielkich, nasza duma i chwała, jest pilnowany tylko przez 18 policjantów. W sumie też się dziwię. Powinno być ich przynajmniej 100. Albo i 1000. Albo więcej. A prezydent Andrzej Duda został honorowym obywatelem Wielunia. A przy aplauzie wszystkich mieszkańców prezydent odebrał honorowe obywatelstwo miasta. Były brawa, łzy wzruszenia i okrzyki zachwytu. Nie padało. A na koniec tradycyjnie pytanie od naszego słuchacza. Dostałam maila. Proszę, tak, dostałam maila i proszę. Pisze do nas rozżalony pan Jacek. I pan Jacek z żalem pisze. Droga ciociu Mieciu, co oznacza skrót LGBT? <laughs> No cóż, to proste jest. <laughs> Skrót LGBT to oznacza różne takie wymyślone, albo inaczej to jest, albo to nie są. To takie jakby tu powiedzieć, to tak jakby ideologia. O, i to jest właśnie to słowo. Ideologia. I nie ma co szukać dziury w... <laughs> O, przepraszam. No. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję. I do usłyszenia za tydzień. Mam nadzieję. A, bo w dzisiejszych czasach to nigdy nic nie wiadomo, co się może przydarzyć. Do usłyszenia.